Wczoraj wybrałyśmy się z Natalią na Gibraltar. Czy było warto? Zapraszam na krótką relację. Jest to terytorium brytyjskie i wjeżdżamy tu na paszport lub dowód osobisty. Jego powierzchnia to niecałe 7 km2. Mieszka tutaj aż 30 tysięcy ludzi, którzy nieźle sobie radzą. Atrakcją jest oczywiście skała gibraltarska. Można wejść na nią pieszo, kolejką lub tak jak my minibusem. Co możemy zobaczyć? Piękne widoki, latarnie.
Meczet, piękną zatokę, skałę.
Możemy również zobaczyć tutaj małpki, które tutaj sobie żyją i dla wielu osób są tu największą atrakcją. Z małpkami trzeba obchodzić się ostrożnie. Tutaj Natalia próbuje pozować tak, aby jej nie wystraszyć. Nie wolno patrzeć im prosto w oczy, bo mogą po prostu ugryźć. A mają naprawdę czym. Nie wolno ich dokarmiać. Gdy to robiono, to się tak rozbestwiły, że potrafiły wyrywać jedzenie z ręki. Za dokarmianie jest bardzo wysoka kara. Ogromną atrakcją jest też jaskinia Świętego Michała, która jest po prostu przepiękna. Warto o niej poczytać, jak powstała. Koniecznie obejrzyjcie pokaz światełek. Taką kolejką linową możecie wjechać na górę i oczywiście zjechać w dół. Widok na Zatokę Gibraltarską jest naprawdę przepiękny i warto tutaj wjechać chociażby dla niego. Jest też Skywalk, czyli punkt widokowy ze szklaną posadzką. Są też jaskinie, tunele i masa atrakcji historycznych, które warto zobaczyć. Main Street, główna ulica handlowa, na której możecie zaopatrzyć się w tańsze perfumy, tytoń, alkohol i biżuterię. Na przykład Natalia kupiła sobie perfumy 250 zł taniej. To chyba było warto. Ulica prowadzi do dużego placu, w którym znajduje się mnóstwo fast foodowych knajpek. Skusiłyśmy się na fish and chips oraz kalmary. Jeśli chodzi o fish and chips, to nie powalił na kolana. Był nam tutaj polecany, a kalmary były całkiem ok. Po jedzeniu powrót do hotelu. Podsumowując, czy warto wybrać się na Gibraltar? Na pewno tak.